Siemaneczko widzowie, w kolejnym odcineczku na tym kanale. Dzisiaj jesteśmy na Kiszonie Dirt, znanym wam pewnie spocie. Jak nie wiecie, to jest taki spot w Warszawie, na prywatnym terenie. Fajne chłopeczki, przyjechałem z Krzysiem, bo on tutaj ma wstęp i ja również z nim mogę przyjechać i jeździć. Yy, także dziękuję bardzo właścicielom. Hopeczki fajne, tam mamy dużą linię. Zaraz wam pójdę pokazać, tutaj mamy linię średnią lub małą, nie wiem w sumie jak to nazywają chłopacy. No i tu jest chyba tam osiem hopek w linii, tam są dwie hopki w linii. Tutaj macie dużego speedboxa, małego speedboxa i coś sobie dzisiaj polatamy.
Czekamy na jednego jegomościa i lecimy na Wisłę.
A właśnie, Mikołaj przyjedzie, zaraz do nas jedzie.
Koło.
Mikołaj od dworca do właśnie do hopeczek ma dwa kilometry, więc na niego czekamy i sobie potrenujemy. Tutaj zrobimy taką rozgrzeweczkę na Kiszonie i potem pójdziemy na Wisłę. Także tak, zapra- zapraszam do oglądania.
Bęga sesja będzie, uwaga. Reklama Polsat.
Yo, czwórka, yo, piątka. Także bierzemy rower, idziemy. Tutaj mamy takie fajne schody na pierwsze piętro. Także wchodzimy. Tutaj mamy pierwsze piętro na małego speedboxa. Tam mamy drugie piętro, w sumie albo trzecie, nie wiem, na dużego speedboxa. Jak widzicie, tam są dwie duże hopki w linii. Tutaj mamy osiem hopek w linii. Jest fajnie, co tu dużo mówić. Dobra, także lecimy pierwszy raz. Już latałem te hopeczki, także powinno być git. Ło. Ło. Miało być bez, bez sztuczek. No i nie będzie sztuczek. O. Fajne są te hopeczki, bardzo lubię. Takie bardziej do poflowowania. Bo tutaj bardziej techniczna linia, żeby pompować i w sumie nie wiem, fajnie sobie wysoko latać. Tu mamy lądowanie drugiej hopki. Jest zarośnięte, ale zawsze tutaj było rozkopane. I tam jest chyba quarter, z tego co kojarzę. I tutaj była taka w sumie hopka treningowa. Teraz leci Krzysztof, zaraz zobaczymy. Leci, leci, trójka, czwórka, yo, piątka, szóstka, siódemka i ósemka. Wylądował.
Dobra. Widzowie, lecimy. Yy, największy pociąg w Polsce.
Nie w Polsce, ale na Kiszonie.
W Europie.
Ło, coś tam pękło albo... Nie wiem. Ło, tak wysoko. Łole, w lat, ja pierdykam. No właśnie.
O, działa.
To, to, to był chyba ten trzask.
Robimy jeszcze raz, bo mega brzydko powiedziałem.
Okej, możemy zrobić. To co, lecimy. Tak bliziutko. Pyk. Pyk. Ale miękko tam było. Pyk. Pyk. Pyk, ło. Ale płaskie wybicie. O kurde. O kurde. Ja zrobiłem ostatni takiego X-upa, że mi ręka spadła. Dobra, jadę, bo prawa autorskie zaraz będą, więc muszę za was zagadać. O. O tak. O kur... Ale przyleciałem. I dupa. Dobra, więc jest, jest już z nami Mikołaj, dzień dobry.
Witam.
Przybył do nas z dalekich okolic. Opa! Opa! Żopa! Ło! Opa! Opa, jaki transferek! Kur... Kabutkę! Ło! Ja pierdzielę! Lecimy. Opa! Ale miękko tam było! A, boję się no foota. Ale whipek fajny. I case <laughs> na każdej hopie. Yo! Sztuczki. Dobra widzowie, jesteśmy dalej na Kiszonie, bo byliśmy na Wiśle, ale tam pan Gerard nam nie dał spokoju.
Brodaty. Kto wie, o co chodzi, ten wie.
I pan... Tak. Yy, więc wróciliśmy na Kiszonę i teraz odkrywamy dużą linię, coś sobie polatamy. Na razie rozkopiemy lądowanie drugiej hopy.
Naprawimy, bo to jest zarośnięte.
Tak, i sobie dalej coś poskaczemy.
Pracujemy.
Tak jest. Dobra, ogólnie to już z chłopakami yy, w sumie wykarczowaliśmy te lądowanie, można tak powiedzieć, bo tu była trawa. Trawę wyrzuciliśmy tam na bok i rozkopaliśmy całe lądowanie. Także coś sobie poskaczemy, ale ciemno, czekajcie, bo... I też na razie się powczuwamy dalej w średnią linię. Tam a potem już nie nagrywałem, bo GoPro mi się rozładowało, teraz mam sto procent, także coś tam z P O V z kasku będzie. Yy, I tyle. I sobie polatałem też dużą linię. Jeszcze się trochę rozjeździmy na średniej i, i pójdziemy na dużą. Także już widzimy się na GoPro raczej, na P O V. Ale dupota. Głupota.
O kurde, mnie wybiło dziwnie. Oj! Łapa! O! Jaki whipek, taki fajny, kurka! Ja cię kręcę! Ło! <laughs> Taki żarcik. Ale manual! Ło! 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 O, tak się powinno latać w Wordwalla. Pierwszy raz dobrze skoczyłem. Daj bara na ostatniej! Dawaj! X-up! Double bara dawaj! Dobra, to co widzowie, lecimy na dużą. A ja was zachęcam do zasubskrybowania tego kanału. I tyle. Zobaczymy, pierwszy raz sobie skoczymy, jak to będzie i tyle. Bang, bang, bang. Dobra, zobaczymy. Profil jest płaski, więc bardziej mnie zastanawiam, znaczy bardziej się boję tego, że zapomnę korbić <laughs> i nie dolecę. Najwyżej rower wrzucę, jest miękko. Dobra.
Let's go.
Jaman.
Ja man.
Jaman.
Po, po, po.
Ło. Trochę za słabo spompowałem, bo jest mega stromy zjazd. Ale wybicie fajne. Dobra, powtarzamy.
Po.
Ło! Panie, gdzie to za szybko? Tam tyle korbiłem, a ja przeleciałem w trzy dupy. Idealna prędkość. Teraz może jakiegoś barspinka wciśniemy na tej dwójce, coś tam ogarniemy. Bang, bang, bang. I Mikołaj teraz leci. Także zajaweczka. Pyk. Nawet dwa. Jeszcze lepiej. <laughs> Dawaj! Pa, pa, pa! Yo, leć! Dobrze! Yo! Jadą.
O! Za, za mocno! Ale chyba nawet za wcześnie szarpnąłem, nie?
No kurwa, to wyszedł jak się do, do siedem dwa.
Serio?
No.
No, ale ja i tak wolno szarpnąłem.
Jakie ty zrobiłeś? Ty zrobiłeś dwa siedem, jak byłeś na wysokości litera.
Panie, daj pan spokój. Było wolniej, ale znowu za szybko. Nie wiem, nie czaję tego. Tak wolno szarpnąłem. Dobra, do trzech razy sztuka teraz będzie. Jaman. Yo! Dobrze! Podparłem, ale jest git. O, nie podparte, nie podparte! I umeni. Pyk. Ło, wysoko. Ło, nie złapałem kiery. Jadą. Oła. Oła. Ogólnie widzowie to e, przy double tracku, jak widzieliście, e, nie wiem, było git, tylko nie dokręciłem. I zrobiłem dwa bary i coś chyba nie złapałem kiera albo nie złapałem siodła. Czyli trój i mi kiera wbiła się w brzuch. Na szczęście nic mi się nie stało. Tylko porwała mi koszulkę i po prostu mam teraz, tak nie wiem, po prostu boli mnie brzuch. I też jest właśnie na wysokości wątroby, <laughs> więc jest nieźle, ale na szczęście nic się nie stało.
Nieźle.
No. No dzisiaj chyba kończę jaski, ponagrałem chłopaków i chyba tyle, no bo wolę już nie kusić losu, jak jestem trochę też pewnie zmęczony i... Ale fajnie polataliśmy, jest git. Zajaweczka.
Paweł jest git.
Tak.
Jestem Brand, mam nowy rower. Ale shit. No, nie było. Dwóch lipka. Jo! Na farcie.
Witam, dzień drugi skakania. Jest godzina dziesiąta trzydzieści, mamy z trzydzieści stopni już, także jest ciężko. Idziemy się rozjeździć jakoś, znaczy już w sumie się rozjeździłem. Polataliśmy chwilę dużo, ale nie nagrywałem, także dla was skoczę najpierw małą linię, a potem dużą. I co, dzisiaj latamy o czternastej. Trochę krócej, ale ja już z Krzysiem zawijamy, także no, bo ja zawijam, Krzysiu jedzie do mnie. Także taka przemianka, wymianka będzie, za, za tydzień będzie odcinek, jak Krzysiu będzie poznawał moją metropolię. Lecimy. Tu sobie stłumimy, bo nie wiem, hebla, a nie chcę przelecieć Wordwalla. No, idziemy na dużą. Dobra, także lecimy pierwszy skok na dużej. Rozgrzewkowo. Fajne są te hopki, lubię bardzo. Odjechana. Git. O, dobra trója, ale mnie podbiło. Fajnie, fajnie. Sketchy, ale jest. Jest godzina jedenasta. Chwilę jazdek. Jedyny moment, gdzie się fajnie czuję. Tak się leci w locie, bo wiatrek fajnie wieje. Tu się stoi na patelni wysoko. Z trzydzieści stopni już. Masakra. Teraz jechałem sobie, mówię, że zakręcę może traczka, może dwa, nawet jak będzie czas. Nawet trój nie zakręciłem, <laughs> mi się nie chciało tak. Ojej, ciężko jest, widzowie. Jadą. O, ale prędkość. Ło. Ale na tył mnie wywala. Ło, manual. Ale była lepsza ta trójka teraz. Ale mięciutko jest tak, że nic nie boli. O, ładny traczek. No i to mi się podoba, tak ma być. I dokręcony.
O kurde, jakie dobicie!
Po, po, po! Dwa. Ale clean, ale dwa.
Dobra. Trzeba robić flipka. <laughs> Zobaczymy, co z tego będzie. Teraz trochę lżej szarpnę i spróbuję odjechać. O, jest! Jadą! Wow! Ale dziwak, ale jest!
Ja idę.
Dzięki widzowie za oglądanie, zostawcie łapę, suba, subskrypcję. Dzięki widzowie za oglądanie, zostawcie suba, lajka, komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Jak zaufam Brandowi, to za tydzień. Yo!